Iwona Wegrowska, choroba córki, wokalistka odwolac swoje wystepy. Iwona Wegrowska z powodzeniem laczy karierę muzyczna i obowiązki rodzicielskie. Niestety macierzyństwo to nie tylko piekne, wzruszające chwile, ale również proza codzienności, która potrafi dać się we znaki nawet najbardziej zahartowanym matkom. Córka Iwony Wegrowskiej, podobnie jak jej rówieśnicy, często choruje. Wciaz rozwijający się układ odpornościowy nie zawsze jest w stanie poradzić sobie z zarazkami. Tym razem na pozór zwyczajna infekcja przybrała dramatyczny obrót. Liliana zmaga się z dość niebezpiecznymi dolegliwościami zdrowotnymi. Ze względu na powagę sytuacji, jej mama zdecydowała się na odwolanie występów. Pragnie być przy córce i czuwać nad jej bezpieczeństwem. Iwona Wegrowska uważa, że winę za chorobę jej dziecka ponoszą nieodpowiedzialni rodzice, którzy wysylają do szkół chore dzieci. Wokalistka nie zgadza się z tak swobodnym podejściem do zdrowia, ponieważ skutki mogą być fatalne. W szkole roznosi się wszystko, a wirusy są naprawdę niebezpieczne. Wiem, że nie wszyscy mogą sobie pozwolić na to, by nie puszczać na zajęcia dzieci z najmniejszym katarem, ale potem niestety efekt jest taki, że jeden od drugiego się zaraza. Ja jestem taka mama, że jak zaczyna się coś dziać, to od razu jest u nas lekarz, narzekała Iwona Wegrowska w wywiadzie dla Super Expressu. Od paru lat coraz większa popularność zyskuje wśród rodziców trend na posylanie do szkół niedoleczonych lub nawet chorych dzieci. Dorośli powołują się na dyskusyjne wyniki badań, świadczące o tym, że do zarażeń dochodzi w momencie, gdy objawy jeszcze nie występują. Inni usprawiedliwiają swoje nierozważne postępowanie budowaniem odporności stadnej. Niestety, jak pokazała pandemia koronawirusa, nawet pozornie zwyczajne przeziębienie u dziecka ze słabszym układem odpornościowym lub obarczonego chorobami współistniejącymi może przerodzić się w śmiertelnie niebezpieczną chorobę. Właśnie tak było w przypadku córki Iwony Wegrowskiej, która wciąż nie może dojść do siebie. Dziecko najpierw zaraziło się zwyczajnym katarem, a później rozwinął się u niego szereg innych chorób. Obecnie mierzy się z zapaleniem płuc. Dziś jesteśmy w domu już 3 tydzień. Zaczęło się od kataru, doszedł COVID z grypa i niestety skończyło się na zapaleniu płuc obustronnym, które nie było słyszalne przy normalnym badaniu. Kiedy nie było poprawy, zrobiliśmy prześwietlenie i diagnoza mnie zmroziła. Nawet nie chcę myśleć, co by było, gdyby chodziła dalej z tak duża infekcja.
Mówiła Iwona Wegrowska w wywiadzie dla Super Expressu. Na szczęście sytuacja została w porę opanowana i obecnie córka Iwony Wegrowskiej jest w trakcie odpowiedniej terapii. Gwiazda nie ukrywa, że problemy ze zdrowiem Lilianny mocno odbiły się na jej samopoczuciu. Jesteśmy pod stała kontrolę naszego lekarza, wychodzimy na prosta powoli, ale trzeba uważać. Bo ten wirus jest teraz bardzo zagrażający życiu. Róbmy badania, bądźmy ostrożni. Dziś już mało się mówi o COVID, grypie, ale wirusy naprawdę są, a powikłania są ciężkie. Przecinek ja w takich chwilach nie mogę pracować, żyć, funkcjonować, jestem mama przewrażliwiona. Ale w końcu to moje dziecko i nie potrafię się cieszyć z niczego, kiedy jest chora, wyznała Iwona Wegrowska w wywiadzie dla Super Expressu. Również w mediach społecznościowych Iwony Wegrowskiej ukazało się kilka kadrów pokazujących, jak dziewczynka leży w łóżku. Mama przez cały czas czuwa nad jej zdrowiem i dba o to, aby niczego jej nie brakowało.